Symulator się składa tak, z układu sterowania typowego, który jest w szybowcu, czyli pedały, drążek, układ sterowania, układ elektroniczny, komputer, w komputerze program, no i oczywiście monitor. Odwzorowanie kompletnie prędkościomierza, wysokościomierza, wariometru, odwzorowanie też komputera nawigacyjnego, plus twórcy akurat tego programu pisali pracę dyplomową z dynamiki atmosfery, więc świetnie cała atmosfera, czyli ruchy pionowe ciepłego powietrza są odwzorowane aż do chmur, to co widać tutaj. Stąd bardzo łatwo jest wyjaśnić uczniowi, jak to jest, dlaczego nie może znaleźć noszenia na niskiej wysokości, dlaczego to się zaczyna tylko od pewnej wysokości, dlaczego te strugi w którym miejscu się gromadzą, jaki wpływ ma na to słońce, jaki wpływ ma na to wiatr. W tej chwili zaczynamy wchodzić w komin. Jest to bardzo prosta nauka. Już mamy noszenie 3 metry. Wszystko, co musi pilot zrobić, to krążyć w obszarze tego ciepłego powietrza. 5 metrów na sekundę. No tutaj wystarczy polatać 5-10 minut i odczucia są na tyle realne, że coś się zaczyna dziać z błędnikiem. 75% odbieramy przez wzrok, 10-15 przez słuch. Zostaje tylko 10% na odczucia związane z przechyleniami i przeciążeniami. Ale wystarczy chwilę polatać, żeby uzależnić się od tego, co widzimy. Na tym to polega. Plus oczywiście oprócz tego, co wszyscy kochają, czyli samego sterowania lotkami, to mamy szansę nauczyć się już nawigacji w locie, korzystać z mapy. Mamy szansę popróbować różnych szybowców, mamy szansę popróbować latać na różnych lotniskach, co normalnie jest niemożliwe na przykład w Krośnie. Lot odwrócony, bo nie ma tutaj takiego szybowca, najbliżej jest w Rybniku. Po lotach symulatorowych moi uczniowie pokochali korkociągi. Nie bali się ich. No i wyprowadzenie z korkociągu. W normalnym locie, oprócz tego, co widzieliśmy za kabiną, dochodzi jeszcze to przyspieszenie, czyli to, co się dzieje z naszą twarzą, to, co się dzieje z naszymi rękoma, że zaczynają być ciężkie. Ale poza tym wszędzie jest tak samo.
Do symulatora nie potrzeba przekonywać ludzi młodych, tych, którzy mają licencję już liniową, czy latali na symulatorach samolotowych. Największy problem mają zwykle starsi instruktorzy czy starsi ludzie, którzy po prostu nie mają zaufania do symulatorów.